Program wsparcia leczenia zaburzeń i bezpłodności w gminie Nowogard nabiera realnych kształtów, o czym mówiła w czwartek 25 czerwca podczas konferencji prasowej rzecznik burmistrza Nowogardu.
Program dotyczy leczenia niepłodności dla mieszkańców gminy Nowogard w latach 2020-2022. I pokrótce przedstawię założenia programu, cele, troszkę przybliżymy statystyki oraz sprawy finansowe programu. Chciałabym przede wszystkim nadmienić, iż program jest realizowany z zadań własnych gminy, do których należy zaspokajanie zbiorowych potrzeb wspólnoty, w szczególności sprawy obejmujące ochronę zdrowia, polityki prorodzinnej, w tym zapewnienie kobietom w ciąży opieki socjalnej, medycznej i prawnej. A więc do zadań własnych gminy należy realizacja programów polityki zdrowotnej wynikających z rozpoznanych potrzeb zdrowotnych i stanu zdrowia mieszkańców gminy, a więc jest on odpowiedzią na realne potrzeby mieszkańców. Dobrze. Ogólnymi założeniami jest kształtowanie korzystnych trendów demograficznych. A więc program ma na celu nieść pomoc na wielu płaszczyznach rodzinom, które bezskutecznie starają się o poczęcie biologicznego potomstwa. Program ma pomóc nie tylko finansowo, ale również i psychologicznie, medycznie, a więc to działanie musi być wielokierunkowe. Jako że leczenie niepłodności jest dość skomplikowanym procesem, ta pomoc finansowa z naszej strony musi być, ponieważ droga jest długa i kosztowna. Chcemy przez wdrożenie programu zwiększyć dzietność, liczby urodzeń w gminie, a więc jest to korzyść nie tylko dla samych zainteresowanych, ale ogólnospołeczna. Jak wiemy, problem niepłodności w ostatnich latach jest coraz większy, coraz więcej par bezskutecznie stara się o potomstwo biologiczne. Będziemy upatrywać się problemu niepłodności jest on skutkiem tak naprawdę nie tylko faktu, iż pary starają się coraz później o dzieci, ale również problemów anatomicznych, genetycznych, hormonalnych, a więc niepłodność jest zakwalifikowana jako jednostka chorobowa i program ma pomóc w jej leczeniu. Liczymy na pozytywne zaopiniowanie programu przez Radę Miasta.
Apelujemy o obiektywną ocenę programu, o obiektywną ocenę części merytorycznej programu, aby przychylnie rozpatrzyć go i mieć na uwadze dobro nie tylko tej jednostki, ale również całego społeczeństwa. Pragnę nadmienić, iż program uzyskał pozytywną opinię Rządowej Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji, co jest warunkiem przystąpienia do programu, który może być współfinansowany z Urzędu Marszałkowskiego.
Ramienia urzędu, jako przedstawiciel urzędu będziemy starać się o dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego do programu polityki zdrowotnej leczenia niepłodności in vitro w kwocie 100 tysięcy złotych. Jest to kwota przeznaczona na jak największą ilość par, około 20. Chcemy tym programem wspomóc pary, które po prostu mają problem komercyjny, jeżeli chodzi o tutaj poczynanie dzieci. Przede wszystkim jest to program skierowany do osób między 20 a 40 rokiem życia, przede wszystkim do mieszkańców gminy Nowogard, którzy tutaj zamieszkują. Szczegółowe informacje są zawarte w programie polityki zdrowotnej gminy Nowogard. Także mamy zamieszczony konkurs ofert na stronie, na Biuletynie Informacji Publicznej. Także zachęcam wszystkich realizatorów, którzy chcieliby tutaj współpracować z nami i kontynuować z nami projekt, do składania ofert.
Jest to inicjatywa godna poparcia. Pracując od 15 lat w Nowogardzkim Szpitalu, często spotykamy się z problemami, jakie mają osoby korzystające z naszych poradni ginekologicznych i szpitalnych, właśnie z tym problemem i mam gwarancję lekarzy pracujących w naszym szpitalu na oddziale ginekologiczno-położniczym, że jeżeli taki program będzie realizowany, my jako pracownicy szpitala będziemy współpracowali tutaj w tym zakresie, będziemy udzielali niezbędnej pomocy w tym zakresie, bo trudno nie skorzystać z inicjatywy marszałka, który wyszedł z inicjatywą, wiele miast na naszym terenie już korzysta z tego. Chciałbym, żeby Nowogard również z tych pieniędzy wsparcia tym rodzinom, które mają problemy, mogli skorzystać. Dziękuję bardzo.
Problem demograficzny nie jest tylko problemem gminy Nowogard, on występuje w całej Polsce i myślę, że każda inicjatywa, zwłaszcza tak cenna, która ma pomóc parom, które starają się o to, aby swoje potomstwo mieć, jest bardzo cenna i godna polecenia.
Takie programy, które w tej chwili gmina Nowogard opracowała, funkcjonują już w innych gminach, choćby w Szczecinie, w Szczecinku, w Kołobrzegu, w Gryficach, więc nie jesteśmy tutaj jak gdyby pionierami tej akcji, natomiast chcemy ją wesprzeć, ponieważ wiemy, a osobiście znam też tutaj jedną parę z naszej gminy, która stara się o dziecko i myślę, że jest to proces nie tyle proces długotrwały, ale przede wszystkim kosztowny, więc każda pomoc materialna, która będzie tutaj ze strony gminy, będzie cenną inicjatywą i mamy nadzieję, że pomoże przynajmniej kilku tym parom w tak upragnionym posiadaniu potomstwa. Mam nadzieję również, że koledzy z innych ugrupowań, którzy wchodzą w skład Rady Miejskiej, poprą ten wniosek, ponieważ Klub Radnych Lewicy w 100% za tym wnioskiem będzie głosował. Dziękuję.
Ile tych par może być na terenie gminy?
Szacunki wyliczone na podstawie wzoru podanego przez WHO pokazuje, że w potrzebie w naszej gminie jest 12 par na dzień dzisiejszy. Będziemy chcieli trafić do tych par poprzez intensywną reklamę w biuletynie, w plakatach, w mediach, tak aby rzeczywiście pary miały możliwość zgłoszenia się do programu.
A zakres tych zabiegów jaki jest przewidziany? Tam też to obejmuje na przykład in vitro?
To są wszystko tematy specjalistyczne, tak, jest część kliniczna, jest część biotechnologiczna, ale to już jest kwestia specjalistów tutaj dokonywania tych procedur, tak?
Ale wprost pytam, czy in vitro również jest taką możliwością?
Tak, leczenie niepłodności metodą zapłodnienia pozaustrojowego jak najbardziej jest przewidziane w programie.
Zgodnie z programem będzie o tym decydował lekarz specjalista, który daną parę przejmie i w zależności od potrzeb będzie prowadził odpowiednie procedury, więc my po prostu chcemy je wspierać, a jeżeli to będzie in vitro, oczywiście tak, natomiast wszystkie inne pozostałe, które będą kwalifikowały pary do tego i będą mogły pomóc w macierzyństwie, jak najbardziej, więc to jest kwestia specjalistycznego badania i diagnozy lekarskiej.
Czy już wiadomo fizycznie, pani rzecznik, kiedy ten program faktycznie ruszy?
Jak ruszy?
Znaczy kiedy?
Kiedy ruszy? Do 30 czerwca składane mają być wnioski o dofinansowanie. Następnie trzeba wyruszyć z kampanią reklamową i tak jak pary będą się zgłaszać. Program jest w ogóle przewidziany na lata 2020-2022, a więc konkretnej daty teraz start nie ma. Musimy wyłonić na drodze konkursu realizatorów programu i do realizatorów będą się te pary bezpośrednio zgłaszać.
No tak, i jeszcze musi przyjąć to oczywiście Rada Miejska.
No oczywiście jest to podstawowy warunek, że Rada Miejska dysponująca pieniędzmi gminnymi musi je po prostu na ten cel przeznaczyć, ale mam nadzieję, że jest to tak ważki problem społeczny i tym bardziej, że jest to choroba cywilizacyjna uznawana przez Światową Organizację Zdrowia, że nasi radni podejmą taką decyzję i będziemy mogli tym osobom pomóc.
Rada Miejska.